Znalazło nareszcie. Dobra, kim gramy? Jill mi od razu zajęli, ja chciałem Jill zagrać. Martinem. Ostatnio sporo nim graliśmy. Man Martinem. Eee, te pułapki, fajnie się te pułapki rozstawia nawet. Dobra, po, po, powbijajmy jeszcze trochę Martina, niech będzie. Chcę, te, chcę zrobić to osiągnięcie, że tam dziesięć pułapek rozbroić w ciągu jednej rundy. Może się uda teraz zrobić. Wszystko dobrze w domu? No, klasa. Klasa w domu. Co ma być, co ma być nie tak? Wszystko elegancko. Dobra, przeciwko czternastej randze mamy ze sobą kilka dwudziestodwurangowców, jeden jednorangowiec. Zobaczymy, jak to się odbije na naszym wyniku.
Are you inbred, Mister Sandwich?
Different idea. You let us go and think of something else.
Dobra, oczywiście standardowo kupujemy to, kupujemy trochę ziela, jeden kwiatek.
That would be fine too. I'm sure we can think of something.
O, rewolwer tu można było kupić, debil, nie kupiłem. Trudno, kupię w, jak będę w następnym sklepie. Zapominałem, że na tej mapie można rewolwer kupić w pierwszym sklepie, co nie? A to się jednak przydaje. Co tu się dzieje do cholery? Nie wiem, rozstawię pułapkę może.
Teach 'em to make jokes about my name.
Ach, nie, wszedł w tą pułapkę. Trochę rozczarowanko. No nic, dobra, wbijamy tam na ostro. Musimy... W ogóle ta mapa jest chyba najłatwiejsza ze wszystkich, tak mi się wydaje, bo ona jest bardzo mała. Jako ten, ta kampania w ogóle, ona jest taka dosyć, tak mi się wydaje, najprostsza.
Not lethal by itself. Should buy me some time.
Dobra, ja sprawdzę, czy tutaj w tej łazience nikogo nie ma. Bo może tam być. Jest.
Your continued efforts only place humanity in greater danger.
Tak, jest, była, widzieliście? Dobra, więc była w łazience. No na pewno tutaj jest, zazwyczaj tam jest. Co nie, widać, że gościu lubi tu jakieś gazy puszczać. Ale ich tam najerąbało. Dobra, stawiam pułapkę. Pułapeczka wjedzie i będzie mi miło. O, nawet dwa klucze są, więc całkiem nice'u.
Accept your demise.
Patrzcie, jak to szybko ukończyliśmy. pięć minut, a my już zdobyliśmy wszystkie klucze. To jest jeden z prostszych, ten, prostszych map, naprawdę. Patrzcie, jak błyskawicznie to rozegraliśmy.
You continue to resist.
A gdzie jest nasza ostatnia koleżanka? Eee, koleżanko?
You will not survive much longer. Locking doors.
Chodź tu może, a nie idziesz do toalety. No, chodź tutaj może. Co, Paulinka coś napisała?
I'm surprised you made it so far. However, I must complete your eradication.
Paulinka? O co chodzi? Dobra, kupmy sobie teraz rewolwer, bo nas powinno stać na niego. No i piękna robota. I kupię sobie właśnie trochę amunicji.
Dobra, nie wiem, o co chodziło. Co tu się dzieje?
Brutish.
O, cholercia.
Insufficient for this task, I believe.
Rozstawię może pułapkę po prostu. O cholera, ale się tu ostro zrobiło. Rozśleponko. Ale takie upiorne są te niektóre, silniejsze jakby są. No, to są mimo wszystko dosyć silniejsze zombie niż, yy, niż taki początkujący rangowiec ma. Takie jakieś klauny troszeczkę, no bym nawet powiedział. Dobra, musimy znaleźć tu pana policjanta. Sprawdźmy te pomieszczenie. Może tam być.
Your death will be further evidence of research and its byproducts are too dangerous for this world.
Uratowanko. Nie dziękuj. Eee, nie dziękuj, znowu ratowanko. Patrzcie, klasycznie.
Well done.
Tu trzepiemy go.
Take its security card if you must. I still have time to stop you.
Pies sobie biega, nie wie co zrobić, nie? A, chodziło o to, czy Paulinka strzygła. Dobra, okej, bo nie, nie właśnie tak skąd, bez kontekstu to przeczytałem i nie wiedziałem, o co chodzi. Tak, tak, Paulinka mnie strzygła, elegancko. Paulinka, dobra fryzjerka, zobaczcie na to, jaka fryzura. Krótka piłka, co ja mówię. Paulinko, nie wpuścili mnie do fryzjera. A Paulinka na to, potrzymaj mi browarka. Potrzymaj mi harnasia, tak powiedziała. I myk. Ostrzyżonko.
Słyszę, że o mnie gadacie.
No tak, bo ludzie się pytają, kto mnie tak ostrzygł, a ja mówię, że ty mnie właśnie ostrzygłaś. No, że powiedziałaś, potrzymaj mi harnasia i zaraz byłem ostrzyżony. Tak było.
Jest.
No, mówię wam, Paulinka taka jest. No, Paulinka się nie patyczkuje, krótka piłeczka.
Don't think of this as winning. Think of this as selfishness.
No i patrzcie, jak pięknie poziomek robimy. Zaraz będzie ukończonko. Niby taka potężna ranga, ale my jesteśmy bardziej potężni. Zazdro, ja dałem maszynkę siostrze, żałuję. <laughs> Ojeju, Fox, mówisz? Aż tak było źle? <laughs> No, a Paulinka to elegancko, tutaj trochę maszynką, tu nożyczkami. No, mówię ci, profesjonalna robota. Ja już chyba rezygnuję z fryzjera, jak już nawet będzie można do nich chodzić.
The next area should see to your demise.
Ja tylko, ja tylko będę mówić, Paulinko, pora na strzyżonko. <laughs> Tak teraz będzie tylko. Już nie będzie chodzenia do fryzjerów, tylko będzie tylko strzyżonko. Dobra, kupmy sobie może... Co by sobie kupić? Kupmy może ten niebieski kwiatek jeszcze, bo się może zawsze przydać. I mamy jeszcze trochę hajsu, kupmy granat. O. Dobra, wchodzimy tam, suwa się, ja też chcę. Oczywiście ostatni. Informatyk Bladeusz, ostatni wchodzi. O, co to za rozpiździe tutaj? A, zastawię pułapkę. Przyda się.
Shocking how well these work.
Dobra, idziemy z tym. Tup, tup, tup. Czy rozsadza cię energia? Dostałem jakieś osiągnięcie. Będę musiał potem zobaczyć, co to za osiągnięcie. Ale coś fajnego dostałem. Więc tym gościem już dwa, jeśli faktycznie... A, sprawdzę teraz, co tam. No, podświetl mi, co to jest za osiągnięcie. A, no, super, jest fajnie, że mi nie podświetlasz. Dobra, nie, to nie. Co tam idzie? O, jakie słodkie pieski. Trochę takie jakby e, agresywne, ale generalnie super. Dobra, musimy znaleźć gdzieś zbiornik, który jest do rozwalenia. I nie wiem czemu. Myślicie, że to jest tam?
William, help me eradicate all trace of our past.
Tak, to jest tu. Dobra, zaraz się uratuję, dziewojo, dziewojo. Dobra, trochę się spóźniłem, ale prawie. Okej, spierniczamy teraz, po zastanowieniu. Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Zmęczył się człowiek. A, ile rąbnął mnie. Ajajaj, jedenaście minut? Nie no, przecież na pewno to przejdziemy. Przecież to jest mnóstwo czasu. Zaraz mnie ktoś podniesie, co nie? Ja sobie tylko tu poleżę i poczekam, jak ktoś po mnie przyjdzie. A nie, rozsadza cię energia. Nie wiadomo nadal, co to za osiągnięcie jest. Zaraz sprawdzimy. Rozsadza cię energia.
This is inevitable.
Czy rozsadza cię energia? O! Miło. Dobra, umieranko. Nie udało się. Ale dobra, nadal mamy dziewięć minut, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Po prostu zaczniemy sobie od naszego respawnixa. Od respawnixa sobie elegancko zaczniemy i lecimy. No. Zmęczyłem się, bo wiecie co? Byłem yy, ten, byłem zarażony. Bo tu jest taki stan zarażenia, że można się zarazić i wtedy co jakiś czas ci na przykład spowalnia. Dobra, no trzeba tam wbić, no na chama trzeba wbić, mi się wydaje.
I must fix this myself.
Nie ma co się ograniczać, trzeba chyba tam na chama wbić i tyle.
Yes, I have everything I need to succeed here.
O cholera, jak się rzucił na mnie! <laughs> Akurat na czat patrzyłem. Ajajaj. Dobra, wykorzystam okazję i postawię pułapeczkę. Do widzenia. <laughs> Wychodzimy stąd. Dobra, chodź, chodź tu moja. <laughs> Chodź Jill, rozwalimy to. <laughs> Dobra, generalnie... Ja pierdzielę, krakadabra.
These creatures should never have been made.
To tak, wydaje się, że poziom trudności jest, że dużo jest tutaj się dzieje, ale z drugiej strony ile mam czasu?
No weź tam, umrzyj. Kurde, piesek się na mnie rzucił. Odejdź.
Not destroy them all.
No i dzięko, podziękował za ratuneczek. Weź jeszcze tego za tobą załatw. Dobra. Sprawa zamknięta. Dobra, dobra, jedno mamy z głowy, jeszcze dwa. <laughs> dziewięć minut. Ja cię kręcę, to my możemy się równie dobrze zrelaksować i nic nie robić przez kolejne pięć.
Terrible chapter.
Chyba bossu się pojawił. Dobra, nie szkodzi. Yy, przełączę to, nie wiem do czego, ale co tam. Dobra, on się nim zajmie. A my pójdziemy szukać yy, kolejnego i rzeczy do wytegowania. Bo gdzieś tu jest chyba. Szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie jest kolejna rzecz tu. Nie. O, ła, ła, tam jest, znalazłem. Tylko jak tam się dostać? Chyba trzeba jednak iść yy, dołem? Chyba, chyba trzeba iść inną drogą jednak. Dobra, chyba się pomyliłem troszeczkę. E, stary, nic ci nie będzie tam. Zaraz cię podniesiemy, mamzel. Zaraz go podniesiemy, prawda? Nic mu nie będzie przecież. No, Bladeuszu, uprzedzaj, kiedy masz zamiar z tym robić. To po prostu zostaw powiadomienie, gałganie, to będziesz wiedział. Ach, nic już mu nie uratuje. No trudno.
Night.
O, żegnaj! Żegnaj, Jill. Poradzisz sobie na pewno. Krótka piłka. Dobra, zostawię tu minę może.
Must use brute force. And I shall.
Dobra, w sumie możemy to na odległość załatwić. Kurde, prawie rozwalone było. Dobra, chodź tu, Jill, bo jednak bez ciebie nie dam rady, wiesz? Tak po zastanowieniu. Chodź, chodź. Wiem, że mam dużo czasu, ale chodźcie. O, piesek wleciał do naszej windy, zobaczcie. <laughs>
I will handle this myself.
Da się tu jakieś lajki dawać? A nawet nie wiem.
Device is stronger.
No patrz, rozwalone. Idź robotka.
You will.
Dobra, po zastanowieniu yy, zjeżdżamy niżej? A, go w nogi chyba trzeba celować, bo w nogi są nieuzbrojone. Dobra, i została ostatnia rzecz do rozwalania. No to lecimy tam. Biegusiem. Obniżaj to. Obniżaj to i wjeżdżamy tam. O, pieski. Dobra. Ja to od razu podwyższam. Wow! O kurde, ale surprise. Tego się nikt nie spodziewał.
Dobra, uratuję naszą sytuację i przełączę za dźwignię.
Kapitan Piotr to na koniec Pauliś powinna założyć salon fryzjerski dwadzieścia pięć złotych.
O kurde, ale nie wyszło mi. <laughs> To na koniec Paulis powinien założyć salon fryzjerski. Zgadzam się w stu procentach, powinna. <laughs> Ale pech. Totalnie niefortunnie to wyszło. O kurde, totalnie, totalnie niefortunnie to wyszło z tym. Masakra. Trzy osoby padły. Gdzie jest w ogóle ta babka, ta sa-, e, sal? Ja nie wiem, gdzie ona biega. Co za niefortunność, dobra. Może podniesie mnie ktoś, kto się zrespi. Dzięki serdecznie za donecika. Też uważam, no powinna, wiesz, założyć salon fryzjerski. Oczywiście, że tak. Byłaby najlepszą fryzjerką, jaką świat mógł sobie wymarzyć. Nie, dobra, nikt mnie nie podniesie, umrzemy. A tuż minus sześćdziesiąt sekund, więc jest coraz gorzej tak naprawdę. Mimo że mieliśmy niby tak dużo, to wiecie, z każdą śmiercią, z każdą śmiercią tak naprawdę coraz więcej tracimy, więc to nie jest takie kolorowe. Kupmy sobie trochę tego. Dobra, kupmy jeszcze, mamy dużo. Może kupmy więcej granatów? W sumie mam granaty, a ich nie używam. Granaty są pod trójką. A pod czwórką jest leczenie, też powinienem używać z, ze skrótem, ale jak zwykle tego nie robię. Dobra, może się uda. Ajajaj, ale żeś zrobiła agent, agentka. Dobra, może go podniesiesz tam.
You will all end like this.
Ej, dobra, zacząłem się martwić, że to przerąbiemy, tak szczerze mówiąc. No, zaczynam się martwić, że naprawdę to przerąbiemy, bo no idzie nam coraz gorzej. Postawię tu taktyczną minę.
Choose brute force. Then I shall.
Powiem wam, że coraz gorzej. Dobra, jakby go został obezwładniony na chwilę i leży. Nice. Dobra, mamy to, mamy to. Rozwalone. Dobra, wychodzimy stąd, szybko.
I am disappointed.
Dobra, damy radę. pięć minut, kurczę, ale było, powiem wam, że przez chwilę naprawdę zacząłem się martwić, że możemy to przerąbać, bo się wszystko wskazywało, że jest no tak średnio.
Just
Leżeć, kurwa, nie wstawaj nawet. Masz tu taktyczną minę. Ła, ale ostro się porobiło. Gdzie jest reszta? Ja się pytam. No, widzę właśnie, gdzie jest reszta. Świetnie się zabawia. Dobra, Jill, podnoszę cię. Ja cię miałem podnieść. Ty miałeś mnie osłaniać. Eee, ja się pytam. Dobra, uciekamy stąd, chodź, stary. Ale się zdenerwował. Ale ich tutaj naspamowanko. Dobra, cofam się. Granaty, no przecież, zapomniałem o tym.
you can still help me.
Dobra, i sru! Mijamy głównego przeciwnika i sru do ucieczki, jest! Ach! Jest!
You don't think what they had is catching, do you?
Pięknie! Wow! Mało brakowało.
Because I hate things that are catching.
Wow, dobra runda to była.
Is no victory. Your selfishness has doomed mankind.
Kurczę, to była naprawdę dobra runda. A był taki stresik, że kurczę, no nie pyknie. Ale nice'u. Kurde, ładnie wleciała. Patrzcie na to, dziewiąta ranga. Dobra, klasa. Klasa, elegancko. No i to było piękne. No i to mi się podoba. Piękna runda gałganki.